Dokładnie szesnastego grudnia ustawy, którą można by nazwać pierwszą ustawą represyjną, bowiem z drugą ustawą represyjną mamy do czynienia od paru dni, została zgłoszona w Sejmie i dotyczy sędziów. Pierwsza ustawa represyjna dotyczyła funkcjonariuszy państwa polskiego, różnych służb mundurowych, ludzi, którzy przez dwadzieścia kilka lat pozytywnie zweryfikowani przez wolną Polskę w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, będąc pozytywnie zweryfikowanymi funkcjonariuszami państwa polskiego, służyli temu państwu, bardzo często narażając własne życie i zdrowie, po czym zostali pozbawieni w drodze politycznego odwetu i politycznej akcji, nie mającej żadnego uzasadnienia moralnego, merytorycznego, swoich własnych emerytur. E, razem z panem posłem Rozenkiem, wtedy jeszcze nie posłem, od samego początku, zwłaszcza pan Andrzej Rozenek, także ja byliśmy zaangażowani na poziomie parlamentarnym i pozaparlamentarnym z walką z tą złą ustawą, która nie powinna mieć w ogóle miejsca, abstrahując już od przypadającej dziś rocznicy bardzo wątpliwych wątpliwości, bardzo wątpliwych okoliczności uchwalenia tej ustawy. Zapytają Państwo, dlaczego dzisiejsza konferencja w Senacie? Otóż ja chcę przypomnieć moje słowa, od, które wypowiedziałem na początku tej nowej kadencji nowego Senatu. Wszędzie tam, gdzie Sejm będzie wychodził, a miałem prze-, przeczucie, że tak będzie, wszędzie tam, gdzie będzie wychodził ze swojej tradycyjnej roli organu władzy legislacyjnej, wszędzie tam, gdzie parlament niż, w niższej swojej izbie będzie abdykował z tej roli, jaką ma spełniać polski parlament, wtedy se-, Senat będzie wkraczał, będzie dawał możliwość wypowiedzenia się i debaty, bo to jest istotą parlamentaryzmu. Dzisiaj za tę debatę bardzo serdecznie dziękuję. Odejmu-, e, oddaję głos panu przewodniczącemu, marszałkowi Czarzastemu, którego zaangażowanie w tej kwestii jest także każdemu znane. E, I dzisiaj razem, razem z panią marszałek z Lewicy patronowaliśmy tej e, dzisiejszej konferencji, ale czyniliśmy to, powtórzę, również dlatego, niezależnie od faktu, że ja osobiście i wielu moich kolegów byliśmy w tę sprawę zaangażowani, robiliśmy to także dlatego, że Sejm odmówił tej debaty. Sejm odmówił, odmówił spojrzenia w oczy ludziom, których pozbawił emerytur w bardzo wątpliwych okolicznościach od strony moralnej i od strony czysto prawnej. Mówię o okolicznościach, powtórzę, uchwalenia tej e, ustawy. Bardzo proszę, panie marszałku.
Dziękuję serdecznie. I do tego doszło, proszę Państwa, że walcząc o prawa ludzi, trzeba to robić poprzez Senat, a nie tylko i wyłącznie poprzez Sejm, bo w Sejmie nie dano nam sali w tej sprawie. To zadziwiające. Mówi do Was wicemarszałek Sejmu. Proszę Państwa, powiem jako szef Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Trzy albo cztery lata temu podpisaliśmy jako S L D umowę z Federacją Służb Mundurowych, że jak wrócimy do Sejmu, złożymy projekt, który przywróci odebrane im prawa nabyte wszystkim tym, którzy, którym te prawa zostały w służbach mundurowych zabrane. Dzisiaj mogę mówić również w imieniu Lewicy, dlatego że jesteśmy wspólnie z partią Razem, wspólnie z partią Wiosna, wspólnie tworzymy jeden klub poselski. Dotrzymaliśmy obietnicy. Chcę powiedzieć, że chcę powiedzieć, że to dla mnie jest bardzo ważna sprawa i ważna sprawa, że wszystkie partie demokratyczne w tej chwili to popierają, ale ku pamięci dwa były akty tej tragedii, które, bo zabranie praw nabytych komukolwiek nazywam tragedią. Pierwszy akt to był wtedy, kiedy Platforma Obywatelska po raz pierwszy te emerytury ograniczyła. Nie atakuję Platformy Obywatelskiej, ale chcę jasno powiedzieć, każda partia, która ogranicza prawa nabyte komukolwiek, to nie jest dobry przykład. Myśleliście, że to będzie tylko po kawałku. Prawa nabyte w-, zabrane najpierw w kawałek, potem przez PiS zostały na, zabrane w bardzo, bardzo dużej części. Skandal całej tej sytuacji polega na tym, że dzisiaj zabierze się jednej grupie społecznej prawa nabyte, jutro zabierze się sędziom, pojutrze prokuratorom, a po pojutrze wszystkim tym, którzy są według partii rządzącej nie, nielojalni, agresywni, walczący o rzeczy, które partia rządząca nie uważa za ważne. To jest zła droga. To jest taka droga, jakby ktoś myślał o tym, żeby nabra-, zabrać prawa nabyte kiedyś dziennikarzom, którzy w tej chwili całują po rękach władzę.
Niech całują, nikt im praw nabytych nie będzie zabierał. To jest tak, jakbyśmy zabierali nauczycielom prawa nabyte tylko dlatego, że wy-, wykładają historię, z której byś, z którym, z którą się nie zgadzamy. Nikt im nigdy nie powinien praw nabytych zabierać. Zabieranie praw nabytych, czegoś, co państwo w imieniu państwa dało obywatelkom i obywatelom, jest, służy źle stabilności państwa. Zawsze lewica mówiła, że państwo jest ważną rzeczą. Interes państwa jest ważną rzeczą, stabilność państwa jest ważną rzeczą, a prawa nabyte to jest element stabilnego państwa. Jak ktoś tego nie rozumie, to je zabiera. Jak ktoś to rozumie, to jak jest możliwość, je oddaje. Wypełniliśmy jako lewica zobowiązanie wobec byłych ludzi, którzy służyli w służbach mundurowych. Będziemy o to walczyli, nawet jeżeli ta ustawa nie przejdzie z powrotem i prawa nie zostaną nabyte. Jak będziemy mieli na to wpływ ostateczny, bo będziemy mieli większość w Sejmie, wrócimy do tej sprawy. Projekt został złożony. Ja chciałem podziękować wszystkim, którzy przy tym projekcie pracowali. Chciałem podziękować również wszystkim partiom, które w tej chwili albo wcześniej się angażowały, wszystkim osobom. Do Michała, panie marszałku, kłaniam się serdecznie, do posłanek i posłów, którzy przy tym pracowali, do e, pana generała Dukaczewskiego, do pana ministra Janusza Zemke, no i wreszcie do Andrzeja Rozenka, bez którego energii byśmy na pewno tego nie zrobili. Dziękuję również posłankom i posłom, którzy w tej chwili o tę sprawę walczą. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, oto jest dokument, to jest ustawa, która zło- została złożona do laski marszałkowskiej. Jak Państwo widzą, jest pieczęć. Widać, że do laski marszałkowskiej w Sejmie ten projekt trafił. Co ten projekt zakłada? Jest dosyć prosty. On zakłada przywrócenie praw nabytych byłym funkcjonariuszom, czyli przywrócenie przelicznika dwa przecinek sześć za cały okres służby, niezależnie od tego, czy był to okres przed czy po rokiem dziewięćdziesiątym. Dlaczego tak postanowiliśmy? Dlatego, że uważamy, że każdy funkcjonariusz, który służył Polsce, niezależnie od tego, w jakim okresie tej Polski, zasługuje na szacunek i zasługuje na to, żeby państwo dotrzymało umowy, umowy jaki, jaką z tym funkcjonariuszem zawarło. Dzisiaj mieliśmy konferencję tu piętro wyżej w sali dwieście siedemnaście w Senacie. Wielkie podziękowania dla marszałka Kamińskiego i dla marszałek Gabrieli Morawskiej-Staneckiej, że mogliśmy się spotkać. Wystąpili tam represjonowani mundurowi, którzy mówili o swoich losach.
Zaprezentowaliśmy film, film Listy Śmierci, dokument wstrząsający o ofiarach tej zbrodniczej ustawy. Przemawiali generałowie, ale co dla mnie szczególnie ważne, przemawiał Rzecznik Praw Obywatelskich, który podkreślił, że absolutnie mamy rację w naszej walce. I przemawiał były minister Henryk Majewski, jeden z tych, którzy w imieniu państwa polskiego obiecywali mundurowym, że będą tak samo traktowani jak każdy inny funkcjonariusz, który przyszedł po dziewięćdziesiątym roku do służby. Odczytaliśmy też list, list ministra Andrzeja Milczanowskiego. To druga osoba, która w imieniu tamtego państwa, mówię tamtego, bo to było państwo rządzone przez bądź co bądź ludzi wywodzących się z Solidarności, również takie obietnice składał. Dzisiaj te obietnice zostały złamane, zostały złamane dwukrotnie, tak jak słusznie podkreślił Włodzimierz Czarzasty, ale dzisiaj jest czas na to, że, żeby tą ustawą zmienić, zmienić los tych ludzi. I dlatego apeluję, apeluję do Prawa i Sprawiedliwości, żeby ta ustawa nie trafiła do zamrażarki, żeby ta ustawa była procedowana, żebyśmy mogli o niej dyskutować również w Sejmie Polskim, na komisjach, a wreszcie w Izbie Plenarnej. Jeżeli nie macie odwagi tego zrobić, to po prostu potwierdzicie opinię, która krąży o Prawie Sprawiedliwości wśród mundurowych, że jest to partia, która nie szanuje Polski, nie szanuje patriotów, bo prawdziwi patrioci to ci, którzy szanują Polskę, szanują państwo polskie i szanują funkcjonariuszy, którzy tego państwa polskiego bronili. Bronili przed dziewięćdziesiątym rokiem i bronili po dziewięćdziesiątym roku. Kończąc, chcę Państwa jeszcze zaprosić na demonstrację. Demonstracja się zaczyna o czternastej trzydzieści przed Sejmem. Tam będą licznie zebrani byli funkcjonariusze pokrzywdzeni tą ustawą. Będzie można z nimi bezpośrednio porozmawiać.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Dziękuję.
To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy pięknie.